W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Tesaloniczan. Drogę naszą do was niech utoruje sam Bóg, Ojciec nasz i Pan nasz Jezus. A Pan niech pomnoży liczbę waszą i niech spotęguje waszą wzajemną miłość dla wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały jako nienaganne w świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Panie Boże, dziękujemy Ci, że w swej łaskawości pozwalasz nam kolejny raz przeżyć niedzielę. Dziękujemy Ci za dwa piękne dni pełne zadumy i refleksji, za chwilę, gdy mogliśmy nawiedzić groby naszych bliskich i spotkać się z żyjącymi członkami naszej rodziny. Dziękujemy Ci za każdą chwilę tego tygodnia, każdy dzień, który nam ofiarowałeś. Boże, błagamy, błogosław nam i naszym rodzinom na nowy tydzień. Pozwól, byśmy nie zapomnieli o czytanym dziś fragmencie Pisma Świętego, by Twoje słowo pozwoliło nam pielęgnować w naszych sercach jak najwięcej miłości do całego stworzenia. Pragniemy nadchodzące dni przeżyć w jak największej bliskości z Tobą. Pragniemy każdego dnia zbliżać się do Ciebie i oddawać Ci cześć. Oddajemy się wszyscy Tobie, najlepszy Ojcze. Chroń nas od wszelkiego zła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!